Wyprowadził mnie do drzwi wyjściowych, drzwi otworzył i powiedział, ja panu dziękuję, panu w orkiestrze nie ma, ja tak się dziękuję za trzydzieści lat, ja tę orkiestrę prowadziłem, tak się dziękuję. Wojtek ma kasę. Tak, bo Wojtek ma kasę. No i odpowiedział. Co ty dostałeś za moją skórę? Prosto mu powiedział na kolędzie. Mówię, dostałeś euro czy srebrniki? On mi odpowiedział, co żem chciał, to żem dostał.
Władza jest władzą. Biedak biedakiem.
Bò to tu są nasze rodzynnikasze.
W niedzielę do nas przyszedł Wojciech, przyszedł Megier i mówi, żeby nam kupił mundury do orkiestry.
Że on chce kupić mundury.
No, mundury, nie? No dobra, nie ma sprawy, no. Jak chcesz kupić? Bym nam kupił trąby też mówię od razu, w ten czas mówił, nie? Ja mówię, dobra, nie ma sprawy. No ja to mundury strażackie kurwa zakupię, o holo, holo, mówię. Nie, no strażackie, nie, ja mówię. Nie ma ty, że ty straż prowadzisz, ma to nie znaczy, że mają być mundury strażackie, ma. Orkiestra jest parafialna. Nie ma, jeżeli chcesz mundury kupić, to możesz mundury kupić, ale nie strażackie. No ale to wtedy trąbów nie mogło kupić ty. Ja mam to jak chcesz, ma na razie trąby mamy. No i na te fraki on przystał, że, ale mieli, ustaliśmy z, z orkiestrą, że miał być jednoczęściowy frak z czapką. No, później jakoś dał, dał znać, bo u niego miała być przemiarka na firmie. I wie, tam jak jednego dnia on dał znać mi, że ja miałem dać drugim tym z orkiestry znać też. I tam odzwoniłem, że są przymiarki na firmie. I żeśmy zajechali i patrzymy, tam ten miał mundur kupiony. No słuchaj, ma, ja mówię, że mundurów nie miał, to masz mundury kupione, ma, to miał być jeden frak i z czapką miał być. To nie, nie fair robisz. I ma, po drugie ma te mundury, mi się wydaje, że to jak, to jest jakiejś starszej straży chyba wyglądają na to, też te mundury i do niego się śmieje. On mówi, a Grzesiu, słuchaj, mówię, tu po prostu plakietkę weźmiemy, to orkiestra jest plakietką, że jest ta orkiestra parafialna i no dobra, no niech tam będzie. No.
Czyli orkiestra parafialna w strażackich mundurach.
<laughs> Tak to wygląda praktycznie. <laughs> Bo miał być frak, tak było ustalone. No i mówię do Somerskiego, mówię, mamy te mundury, masz czapkę, ma to jak tam w kościele, mamy to w tych czapkach grać, czy bez czapków, jak to tam będzie wyglądało? No wypadałoby, żebyście czapki w kościele zdjęli. No i tego się trzymałem. Jak księdza się spytałem, że mi czapki mają być, no to, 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 to w kościele czapki zdejmiemy, a jak będą te przemarsze, to będzie w czapkach grać. I tego się trzymałem. Z Wojciecha z firmy, tam pracował na firmie sie, chyba siedmiu, jo, siedmiu pracowało, grało, co, pracowało, co grało w, w orkiestrze. Na firmie siedmiu pracowało u niego ludzi, co w tej firmie gra, e, u niego pracowali. No i jedni czapki nosili, drugi nie nosili. Jak przyszło do tego, to z firmy czapków nie mieli, a znowu ci, co tu ze mną, z mojej części, ci czapki w kościele zdjęli, a ci w czapkach siedzieli.
Bo było nakazane, ktoś im nakazał. No Megier stał i cały czas tam na es em esował, tam cały czas tam es em esy tam prowadził, tam to druk pisał, z nami wcale nie rozmawiał, z całą tą orkiestrą nie rozmawiał, nic, tylko ca-, cały czas tam pisał. No w końcu Somerski przyszedł i do, do salki i tak wejrzał i, no i się nie pytał, czy jest organista, tylko pytał, gdzie jest organista. Ja mówię, tutaj. Niech pan przyjdzie, mnie zawołał i no, zawołał mnie do siebie, drzwi od salki zamknął, wyprowadził mnie do drzwi wyjściowych, drzwi otworzył i powiedział, ja panu dziękuję, panu orkiestrze nie ma, ja tak się dziękuję za trzydzieści lat, jak orkiestrę prowadziłem, tak się dziękuję. No i mi powiedział, panie organista, tu jest pismo od biskupa. Ja miałem od biskupa pismo, no o co chodzi? No i pan sobie przeczytał. I patrzę na to pismo, pisał na tym piśmie. Z dniem takim i takim organista Zapcenia jest zwolniony, zwolniony z obowiązków organisty. Ja to pismo trzymaj, mówię, z jakiego powodu? Do księdza Somerskiego mówię, z jakiego powodu jestem zwolniony? A bo pan choinek nie, nie stroi tego. Nie ma z choinkiem? Gdzie indziej organiści nawet nie stroją, mówię. Mało gdzie organiści stroją. Mówię. No dobrze, i tak do mnie przybliżył, mówię, ja pana nie wyrzucam, ale pan się musi zgodzić, żeby pan chodził na, do tego, na każdą próbę orkiestry, Stet będzie prowadził, a pan będzie chodził na orkiestrę, bo pan ma wpływ, ma, bo Wojtek ma kasę.
Każdą próbę.
Tak, bo Wojtek ma kasę. No i odpowiedział.
Tak powiedział ksiądz?
Ja, ja.
A dlaczego pan Wojciech nie chciał pana?
To znaczy on chciał, nie, tam chodziło troszkę, chodziło o, chodziło, żebyśmy grali marsz.
Tylko o te choinki chodziło?
My mieliśmy, tam mieliśmy chyba trzy czy cztery marsze, mieliśmy. No ale jak to Wojtk, Wojtkowi zachodził, zawsze chodziło, żeby lepsze marsze, bo iść inny, no wziął sobie stecę, żeby stecę jakieś marsze nauczył.
Czyli pana już odsunął i Stec miał prowadzić orkiestrę.
Dokładnie, no.
Czyli pana stopniowo na bok.
Na bok, na bok, albo najlepiej, aby sam odszedł. Ja wiem, że tutaj na przykład sponsorów było sporo tutaj było, tutaj w Zapceniu było. Oni byli anonimowi, byli, anonimowi byli. Tam nikt nie wiedział, że to ktoś zrobił tam na przykład zrobił, to zrobił, dał firmę, dał, złożył i nikt nie wiedział, kto to zrobił. Megier znowu jak daje, wiadomo od razu. Z dużą pompą, jak te organy były zakupione. To z dużą pompą była, najpierw była na chór była procesja, by, była msza, procesja na chór była, na chórze był stolik ustawiony z podpisami, przejęcie organów, podpisy. No komu to było potrzebne? Do czego?
Czyli zawsze z taką ceremonią, z pompą, tak?
Do chwały? Do chwały?
A kulminacja pana...
Jakąś pychę pokazać swoją, że ma pieniądze, że ma to. No komu to jest potrzebne? No jesteś katolikiem, daj pieniądze i gra. Chcesz coś kupić do kościoła? Kupisz, gra. Po co to wychwalać w kościele na przykład dał tyle i tyle, dał tyle i tyle. I co chwilę dał tyle. Pewnie, że on tam daje.
A to ksiądz mówił, tak?
No to, to zawsze jest gadane.
Ale podaje kwoty?
A jak? No tyle i tyle, no jak organy było, tyle i tyle przyszły organy. Jak co innego, tyle i tyle przyjdzie.
Ale że dał pan Megier tyle i tyle?
No ja.
Kwotą?
No, no potem a jak? <laughs> No.
No, wcześniej poza kamerą pan wspominał, że, że podobno ksiądz był pod dużym wpływem, ten ksiądz poprzedni.
No, w stu procentach, że tak. To więcej jak pewne, że ja. To chyba to już, to już, już tak jak te organy on kupił do kościoła, no to wtedy już te wpływy Wojciech Megier tego Somerskiego sobie założył.
To się źle pracuje organiście.
To już były na przykład, to były wtedy jego, jego ksiądz to był.
Jego ksiądz?
No. I wtedy on się Somerskiemu na wszystko już zgadzał już.
Na co na przykład?
No znaczy, no, no na przykład na ten wpływ na, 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 na orkiestrę, bo przecież na normalny ksiądz jakby powiedział, to by powiedział, słuchaj, ty się nie mieszaj do orkiestry, organista prowadzi orkiestrę i ty się do tego nie mieszaj. On prowadzi, sprawa załatwiona. No ale on tego nie powiedział mu. Bo przecież inny ksiądz by nie pozwolił. Bo on należał do chóru, Wojciech Megier. No i rok czasu on jak przyjął to właśnie za orkiestrę, rok czasu nie chodził, w ogóle na chór nie chodził. Yy, Boże Ciało, tam wiemy, że ta piosenka jakaś nie wyszła, no wtedy on tam się jakoś tam wyśmiał z tej pieśni, z pieśni, że tam nie wyszło, na głos tam się wyśmiał. No i po roku czasu przyszedł na tę próbę przyszedł. Ja do niego mówię, ma, słuchaj, ma, ja nie potrzebuję takiego chórzysty, który się z naszego chóru śmieje. Ja, że no piosenka nie wyszła, to ja takiego nie potrzebuję, że się z naszego chóru. Tego nie potrzebuję, ma iść do swojej orkiestry, ja mam swoją orkiestrę, iść do swojej orkiestry. No a po drugie, to aż zupełnie dobrym śpiewakiem to ty nie jesteś. Super, żeby dobrym śpiewakiem był. No ja podeszłem do niego i mówię, że ma opuszczać chór. No a on z chóru nie chciał wyjść. No ja powiedziałem, jeżeli, jeżeli byłem organistą, to ja sobie dobieram ludzi, których ja potrzebuję, a niektórych, no on na przykład mi nie przeszkadzał jeszcze na chórze. No takich ludzi nie potrzebuję na chórze. Do, do chóru potrzebuję ludzi, którzy potrzebuję, ja potrzebuję takich ludzi, a nie jego.
Ale pan go szarpnął, on pana szarpnął, jak to?
No ja podeszłem do niego i mówię, że ma, tam są drzwi, masz wychodzić. I z chóru mówił, tam wychodzić, ma i nie przeszkadzać mi. No, on tam się obrócił i tego reszta tam wyszła, bo jak się pani ludzie tam wychodzili, poszli. No i, i tej, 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 ten chór w ten czas do, no, tej próby nie było. No a dwa dni minęło i po dwóch dniach, no to znaczy pewno Wojtek tam szedł się wypłakać, w rękach się wypłakał Somerskiemu, co się stało, że on taki sponsor i tak go traktują. No to on się wypłakał i we wtorek był pogrzeb, a w środę inny organista już grał. I po pogrzebie zaraz mi powiedział, że ja nie jestem zwolniony, tylko powiedział po prostu, jestem wyrzucony.
I ktoś się za panem wstawił?
To znaczy siedmiu odeszło, odeszło ze mną. Siedmiu odeszło.
A reszta dlaczego nie odeszła?
<laughs> Przekupstwo trąbami, nie? Dostali wszyscy nowe trąby. No się świeciły te trąby, one zawsze były jednak jakaś była, że te stare wiadomo, się nie, nie świecą, nie tego, choćby nawet lepiej grały, ale to się świeciły. No każdy patrzy na to, że to się świeci. Później, później wiadomo, że Wojtek z nimi wszędzie teraz objeżdża, przecież autobusem wszędzie im daje.
Czyli dali się kupić.
Na bogato.
No, na bogato wszędzie. No. Wojciech powie, że to nie jest i parafialna orkiestra, to jest jego orkiestra.
Jego orkiestra?
Tak.
Czyli co, firmowa?
Nie wiem. Co ja wiem od tego pana, to wiem, że on właśnie tak, tak mi powiedział, że, że on, on, on tam odeszedł tu, z tej orkiestry, bo tam się z nim coś tam pokłócił, odeszedł i mi powiedział, że to nie jest już parafialna, to jest jego orkiestra. No pewnie, że za to, że kupił te trąby, no to uważa, że to jest jego orkiestra. Moim zdaniem nie, bo jeżeli ktoś kupi do, jest orkiestra parafialna, to jest parafialna. Jeżeli kupi trąby, to są parafialne trąby wtedy. Się daje po prostu.
No to co, on kupił sobie tą orkiestrę, tak można by powiedzieć?
No pewnie no. No tam tak się przemiarki tam miały dawno, bo jak my mieliśmy, co on mi to batutę kupił, wtedy on tam do nas już tak zaczął chodzić, bo wtedy on właśnie chciał, żeby te marsze szły, on tam i nas uczył trenować, maszerować, chociaż sam nie potrafił. <laughs> No tak to bywa dzisiaj. No. No, nie posłuszny jemu. No. Jemu trzeba po prostu, jak to mówi, delikatnie lizać. Wtedy, a wtedy by było okej. No. No zawsze każdy się trochę powyśmieje, powyśmieje, ale każdy będzie za Wojtkiem stał. No. Jak co do czego przyjdzie, tam Wojtek postawi piwko, to, to i jak ja mówię, kaska, kaska swoje wszystko zrobi, załatwi. Na kolendę do mnie przyjechał i ja go się spytałem właśnie tego księdza. Ja mówię, bo ja mówię, mówiłem prosto, ja mówiłem Jacek, bo myślę po imieniu mówił. Mówię, słuchaj, Jacek, mówię, słuchaj, co ty dostałeś za moją skórę? Prosto mu powiedziałem na kolendzie. Mówię, to dostałeś euro czy srebrniki? On mi odpowiedział, co żem chciał, to żem dostał. I potem od tego czasu, przecież trzy lata, ksiądz Jacek do mnie na kolendę w ogóle nie przyjeżdżał, ani do mojego brata z komunią.
Nie przyjeżdżał na kolendę?
W ogóle.
A to, to kto panu tutaj...
I z komunią też nie.
Ale to kolendę kto odprawiał tu panu?
Nikt, nie było wcale kolendy.
Nie było kolendy przez trzy lata?
Zawsze bokiem jechali i do mnie nie wchodził.
Praktycznie można mówić, połowa życia jego w tym spędził, nie?
Żył tym.
No tak, żył tym.
A jakby pani określiła zachowanie pana Megiera? Sąsiada zresztą, niedalekiego.
Bezczelnie. Po świńsku.
Ale zawsze tak było?
No od tego czasu, jak już te zatargi miał z nim, to tak.
Czyli co, nie można się postawić?
Nie. Władza jest władzą. Biedak biedakiem.
Dziś musi być sponsor, żeby sponsor był na pierwszym miejscu. O, co to nie ja. No.
To sponsor poleci pewnie prosto do nieba.
Na pewno raz butami pójdzie.
Tu łzy leży Pòmòrze wielczi, gdëbi Sław bãdë w mòrze. Tu łzë sã łowi mòrinczi, płotczi, karpie i wogórze. Tu je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, bò to tu są nasze rodzynné Kaszëbë. Tu je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, bò to tu są nasze rodzynné Kaszëbë. Tu kòżdi kòchô kaszubską mòwã i mówi do sromòtë. Czë to je w tańcu, czë to je w pòlu, czë to je przë robòce. Tu je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, bò to tu są nasze rodzynné Kaszëbë. Tu je nasza zemia, kòchónô òjczëzna, bò to tu są nasze rodzynné Kaszëbë.